Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak w języku Java możecie wykorzystać operator plusa do dwóch różnych operacji. Na samym początku piszemy sobie instrukcję system out.println i tutaj będziemy chcieli napisać 2 plus 2. Czyli tutaj plus jest operatorem arytmetycznym, czyli dodaje nam dwie wartości liczbowe do siebie, czyli 2 plus 2 wyjdzie nam 4. Natomiast niżej chcemy sobie napisać jeszcze raz instrukcję system out.println i chcemy tutaj zrobić operację konkatenacji, czyli tutaj plus zadziała jako operator, który ma połączyć dwa łańcuchy znaków, czyli jest to operacja konkatenacji. Imię, dwukropek i tutaj będziemy chcieli dodać Anna, kropka i widzimy, że tutaj operator plusa będzie operatorem konkatenacji. Uruchamiamy i widzimy, że faktycznie tutaj mamy wynik dodawania, a tutaj mamy wynik konkatenacji. Czyli warto sobie zapamiętać, że plus umożliwia wykonywanie dwóch różnych operacji.